Kuba Indryka, in the cage kropka p l, jesteśmy na gali Strife trzynaście w Radomiu, ze mną Paweł Pawlak, dzień dobry.
Witam, witam serdecznie.
No to co, zaczniemy od tego, co się przed chwilą wydarzyło, bo, bo rzadko oglądamy jednak większościowy remis. Jak jesteście zadowoleni z występu twojego kolegi klubowego?
E, no ogólnie zadowoleni, wiadomo, Mateusz mógłby to wygrać, gdyby tej pierwszej rundy nie spierdzielił, bo był knockdown. To sędziowie pewnie by to policzyli na niego, gdyby tam lepiej to przykontrolował.
Jak się zapowiadało na szybkie skończenie.
Więc no dokładnie, tak też myśleliśmy, on to sobie wizualizował. No ale no co, oponent też kawał chłopa generalnie, bo od Mateusza ze dwa razy większy, e, taki byczek. E, Mateusz też trochę mało ważył, e, wziął tą walkę na dwa tygodnie przed. Ale no chciał przeżyć wojnę, chciał przeżyć piekło takie. Zawsze mi zazdrościł takich walk pięciorundowych. Tylko może ja tak nie lecę takim młynem. <laughs> Ja nie zmęczony jestem. Ale no przeżył piekło i na pewno będzie to pamiętał do końca życia.
No to, no to, to na pewno i, i takie walki, co, rewanżyk będzie grany, myślisz?
No ale to musi Mateusz przytyć. <laughs> Bo nie, ten Konrad naprawdę kawał chłopa. Bo on taki normalnie jak jakiś kulturysta, nie? Więc...
No, Bartos robił osiem cztery teraz, to będzie, będzie <laughs> jakieś porady da, jak przytyć może.
<laughs> Dokładnie. Choć nie, no Mateusz, teraz mieliśmy dużo stresu też, bo mieliśmy tą Ligę High Kick, swoje zawody amatorskie w tamtym tygodniu i Mateusz też prawie nic nie jadł wtedy i też mocno schudł, prawie miał wagę już w poniedziałek tak naprawdę, więc to stres zrobił dużą robotę też przez tamten tydzień, więc myślę, że to spowodowało to, że tak mu waga bardzo spadła, nie? No ale no co, no to życie jest, wziął walkę, tak dał z siebie wszystko, no i myślę, że jest z siebie zadowolony.
No to tyle może o, o tym, co, co tutaj się działo, a przechodząc do rzeczy związanych już bardziej z tobą. Co to się dzieje w tej waszej dywizji? <laughs> Bo walkę, myślę, Piotrka oglądałeś z Tomkiem. Jesteś gdzieś tam, no nie wiem, zaskoczony czymkolwiek w, w tej walce? Przede wszystkim, no nie wiem, czy, czy jesteś zaskoczony werdyktem, bo wszyscy chyba typowali Piotrka, można powiedzieć, ale czy gdzieś tam zrobiło ci się troszeczkę goręcej, jak zobaczyłeś, że no to on jest tymczasowym mistrzem?
Znaczy, no wiecie, nie byłem zaskoczony tym, no też Tomek nie walczył półtora roku, dwa lata nic nie wygrał. Miał ile, dwie porażki albo trzy porażki z rzędu, więc w ogóle ta walka nie powinna się odbyć o pas tymczasowy tak naprawdę, była zrobiona tylko to biznesowo, żeby sprzedać więcej biletów, bo inaczej tego nie umiałbym zrozumieć. Choć wiadomo, że te Piotrek zasłużył na walkę o pas, no ale taka dziwna to walka generalnie była, tak? I też wydaje mi się, że Tomek na siłę chciał być cięższy od Piotrka, bo słyszałem, że też bardzo dużo ważył na walce, a dobrze wiemy, że Piotrek waży dziewięćdziesiąt osiem kilo na walce i jakby Tomek chciał jakby dorównać mu tej wadze, tak? A uważam, że to nie jest na niego jakby mm, scenariusz na wygranie, tylko trzeba robić swoje, a nie być od kogoś większym, tak? No bo to nie na tym polega.
Ale no spodziewałem się takiego, takiego powiedzmy scenariusza, że tak to się skończy. E, choć tam liczyłem, że może Tomek jakiegoś cepa puści swojego, ale no Piotrek to też jest już e, klasowy zawodnik, jeździ po obozach bardzo dużo, bardzo mocno się rozwija, jest z walki na walkę coraz lepszy, więc e, odrobił pracę domową i wykorzystał swój zasięg, swoje mocne pięści. I co? No i Tomek za bardzo też stał przeciw, na, naprzeciw, naprzeciwko niemu, tak? Zamiast trochę pokrążyć, pochodzić, to poszedł jakby w grę przeciwnika, tak? No ale no mówię, Tomek, Tomek, e, Piotrek zasłużył na pas, ale no może z innym rywalem byłoby to bardziej logiczne, czy nie wiem, może z Michałem Michalskim, może Paczuski, no bardziej ci rywale moim zdaniem zasługiwali na walkę o pas.
No to teraz pytanie, co dalej? Czy ty już coś może wiesz więcej?
Ja emerytura. <laughs>
<laughs> Przestraszyło cię, że Piotrek ma pas po prostu.
Nie, nie jestem zaskoczony tym. E, Ja wiem, jakie mam swoje mocne strony, ja nie będę ważył więcej od niego, ja ważę dziewięćdziesiąt kilo na walce i tego się trzymam. To, no Mamed Chalidow też nie waży nie wiadomo ile na walce, tak? A czarował i czaruje nadal tak naprawdę swoimi umiejętnościami. To nie chodzi o to, żeby być największym, tylko chodzi o to, żeby być sprytnym, szybkim i nieprzewidywalnym, tak? Mamed też chyba z dziewięćdziesiąt jeden waży na walce, dziewięćdziesiąt dwa, więc ja raczej staram się być jak Mamed, bo on jest takim wszechstronnym zawodnikiem. A ja no zobaczymy, no cały czas to gadujemy, no wróciłem e, na treningi teraz powoli już, więc e, zobaczymy, co to będzie, nie? Noga coraz mniej boli, choć czasami mnie boli i tam jeszcze jakieś inne miałem swoje problemy, ale one trochę powoli już znikają, więc e, wierzę, że pewnie i tak w tym roku to raz zawalczę pewnie, tak? Na to się jakby ukierunkowuję, że nie muszę na siłę zrobić dwóch walk, tylko żeby tą walkę jedną zrobić, ale zrobić w dobrym stylu, zdrowym przede wszystkim, a nie żeby wyjść na pół gwizdka, żeby zrobić walkę, bo to nie na tym to polega, nie? Tym, bo tam bardziej mam takie walki teraz, że no chcę dawać z siebie wszystko, żeby udowodnić przede wszystkim sobie i też e, może ludziom, że no jest sposób na Piotrka, tak? I tego się trzymam, że ja ten sposób na niego znajdę.
A czerwiec to jest realny termin?
Nie, już też gadaliśmy o tym, bo e, Piotrek też dużo tej wagi robi i też mówił, że on nie chce się bić teraz, więc e, zobaczymy, jak to ułoży generalnie K S W tak naprawdę, nie? Czy to może będzie po, może koniec wakacji, może po wakacjach, więc e, zobaczymy. Także czas, czas pokaże, co to będzie też, nie?
Ale, ale czyli rozumiem, że jakby masz tą pewność, powiedzmy, że, że ta następna walka jest z Piotrkiem, no bo Mamed w biurze K S W zwiastuje różne rzeczy.
No słuchaj, pewnie kibice chcieliby tego, żebym zmierzył się z Piotrkiem tak naprawdę. To byłaby najbardziej logiczna walka. E, no ale Mamed jest też numer jeden tak naprawdę, choć teraz już nie wiadomo, kto jest numer jeden, jak to w ogóle działa. No chyba wychodzi na to, że Mamed jest numer dwa.
Jak ja jestem mistrzem, on jest tymczasowym, no to Mamed jest numer dwa, tak? Więc, no ale Mamed jest Mamedem Khalidowem, już tam coś widziałem, jakiegoś posta, że ciągnie wilka do lasu. Więc nie wiadomo, jak to zrobią. Albo może będą chcieli zrobić, choć to też jest dla mnie bez sensu, że zrobią moją walkę z Piotrkiem, to będzie eliminator do Mameda, nie? Ale to też jest takie dziwne generalnie, no bo jak ja jestem mistrzem, no to tak naprawdę oni powinni zrobić eliminator do mnie, tak? No ale wiadomo, że Mamed jest no, w oczach wszystkich naprawdę mistrzem i legendą, więc każdy jakby pod niego się szykuje, bo też sprzeda pewnie każdą galę, tak? Więc jest to trochę takie nielogiczne to wszystko, bo mistrz powinien walczyć z pretendentami jakimiś, a nie mistrz ma robić pretendenta kogoś, tak? Więc skomplikowana sytuacja bardzo. <laughs>
Na z kim ty byś wolał może zawalczyć, tak spytam.
Ja kiedyś mówiłem w In The Cage z jak najsłabszym rywalem. <laughs>
No ale z tych dwóch.
A nie, no szczerze, no ja to zawsze powtarzałem, że wolałbym walczyć z Mamedem Khalidowem, bo jest legendą tego sportu, pewnie niebawem zakończy karierę. Tak mi się wydaje, że będzie chciał ostatni raz jakby zawalczyć o pas mistrzowski i zakończyć karierę. Ma czterdzieści pięć lat, w tym roku chyba czterdzieści pięć albo sześć, już, już nie pamiętam. Tak, czterdzieści pięć myślę, więc to byłaby wielka jakby taka jeszcze szansa z nim zmierzyć się, bo biłem się z Michałem Materlą i mógłbym z nim. Więc ja to zawsze będę powtarzał, tak? Wiadomo, że sportowo, znaczy no już w sumie nie sportowo, no bo Mamed też jest <laughs> sportowo mocny, tak? Tak jak widzieliśmy to na K S W sto. Ale no tak dla wszystkich kibiców najbardziej logiczna walka to jest walka moja z Piotrkiem Kuberskim, tak? Ale to, co ja bym chciał w życiu, ale wiadomo, że wezmę to, co mi K S W powie, to wolałbym z Mamedem Khalidowem, bo to jest wielkie nazwisko, które chciałbym po prostu mieć jakby w swoim życiorysie, że z nim biłem się, tak? To chyba jest, wydaje mi się, że to jest logiczne generalnie dla każdego fana tego sportu, który jest w tym jakby świecie od zawsze, żeby chciał się zmierzyć z Mamedem Khalidowem w klatce. Choć wydaje mi się, że to będzie też dziwna byłaby to walka, bo tak jak biłem się z Michałem Materlą, to tak mi się dziwnie walczyło, a z tym Mamedem, jak on tak se skacze, to ja nie wiem, jakbym to wytrzymał nerwowo. <laughs>
No to jak wspomniałeś K S W sto, to, to zapytam oczywiście o Bartosa, e, no bo widzisz go gdzieś tam codziennie prawie na salce, to, to jak to teraz wygląda po, po tamtej walce i czy uważasz, że teraz e, gdzieś tam Andrzej może być jeszcze bardziej zaskoczony?
Mogą być problemy dla Andrzeja. <laughs> Nie, no i tam jeszcze jakiś tam stój.
Też po-, pojechał trenować z Mamedem teraz, nie wiem, czy to tak psychologicznie bardziej?
Widziałem, no. Także nie, do-, dobre posunięcie psychologiczne tak naprawdę. <laughs> Ale no wiecie, to i tak nie ma znaczenia, to i tak wchodzi Andrzej Grzebyk do walki. Ja nie uważam Andrzeja za słabego zawodnika, choć uważam, że ich ostatnia walka, która była tam chyba trzy lata temu, chyba tak, albo dwa, albo trzy lata temu,
dwudziesty drugi to był. No to trzy, tak.
no to trzy, to wydaje mi się, że Adrian się bardziej rozwinął jako zawodnik niż Andrzej.
E, ale no to wiecie, to jest walka. Na przykład Andrzeja walki ostatnie też były bardzo dobre. Czy z Wiktorem Zalewskim bardzo mi się podobała ta walka, naprawdę zrobił fajną robotę. Ten lewy taki prosty na wątrobę, naprawdę super. Ale wydaje mi się, że tutaj Andrzej może mieć problem z tymi zapasami generalnie Adriana. Wydaje mi się, jak And-, Adrian będzie miał to flow, będzie chodził barkami, będzie nieuchwytny, to będzie sprowadzał, e, dosyć łatwo, wydaje mi się, Andrzeja. A choć wiadomo, Andrzej też dobrze bije z dołu, tak? Już wiele razy to też w walkach pokazywał, że bije łokcie, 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 więc moim zdaniem bardzo ciekawa walka. Chłopaki będą na pewno przygotowani na nią na sto procent, e, także na pewno będzie mega widowisko już niebawem.
Ale po, powiedziałeś właśnie niejako, że psychologiczna zagrywka, tak jak, e, no minęło już prawie pół roku od tej walki, ale jak, jak się mijasz e, z Bartosem na macie, to dalej to trochę siedzi mu w głowie?
Nie, no raczej on się już z tego śmieje. Nie wiem, czy widzieliście rolkę tam ze Stanów, że e, jak Wikłacz e, z Druchałą tam śmiali się z Bartosa i mu założyli balachę, tak?
Tylko nie na tą rękę.
<laughs> Dokładnie. Więc e, widać, że Koguci nie może założyć ręki, e, nie może założyć balachy na pół- półśredniego. <laughs> Także nie, no raczej się śmieje, tak? No wiadomo, dostał dużą lekcję pokory i myślę, że go du- dużo, dużo nauczyło, bo tamta walka była do wygrania generalnie, tylko moim zdaniem poczuł się zbyt swobodnie. Także myślę, że wiesz, odrobił lekcję, wiesz, dużo wyjeżdża, dużo jeździ po obozach, stara się, wiesz, na tysiąc procent być najlepszą wersją siebie, więc na pewno to pokaże już niebawem, tak? Ma wysokie plany jako w swojej karierze, więc na pewno tak łatwo w tej walce nie odpuści i da z siebie całego siebie i całe serce.
No to czekamy w takim razie na to, bo to już e, właściwie za chwilę. E, No i co? Dla ciebie przede wszystkim zdrowia, e, żeby już dopisywało. No i czekamy w takim razie, oby jak najszybciej ten powrót do klatki.
Dokładnie, bardzo dziękuję. Zdrowie jest najważniejsze, tak? Teraz właśnie doceniam aspekty zdrowotne po tamtym roku, więc y, uważam, że właśnie zdrowie jest najważniejsze, bo ludzie tego tak czasami nawet nie doceniają, nie? Że nie mają, że, że nie mają jakieś inne problemy, nie mają kasy czy czegoś, a tak naprawdę jak ci wypadnie zdrowie, to ty nic nie masz, nie? I można nawet się zdołować. Także no zdrowie jest najważniejsze i wierzę, że to zdrowie będę miał jak najlepsze, a wtedy no w klatce będę naprawdę niesamowity.
To tego życzymy i czekamy. Dzięki.
Dobra, dziękuję.